W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zobaczyć wszystkie komentarze ze swojego konta YouTube. Na początku musisz nacisnąć ikonę Ty, która znajduje się w prawym dolnym rogu. Następnie kliknij ikonę koła zębatego, czyli ustawienia, w prawym górnym rogu. Kliknij i teraz wybierz opcję Zarządzaj całym historią. Poczekaj, aż wszystko się załaduje. Teraz musisz nacisnąć interakcję, która znajduje się w górnej części ekranu po prawej stronie. Gdy już tutaj jesteś, kliknij komentarze i odpowiedzi, czyli trzecią opcję. I tutaj pojawią się wszystkie komentarze, które dodałeś, uporządkowane według daty. Jeśli chcesz usunąć któryś z tych komentarzy, to bardzo proste, wystarczy nacisnąć ikonę X po prawej stronie i komentarz zostanie usunięty. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. A jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone A w prostych krokach, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.